Opera Leśna to jest wyjątkowe miejsce dla wielu artystów. Jak ty postrzegasz tę Operę Leśną i tę scenę?
Cudownie. Ja pamiętam mój występ podczas koncertu bursztynowego Słowika. To było 2 lata temu i to też odbywało się w mojej urodziny, więc też taki szczególny moment w moim życiu i szczególny koncert i szczególne miejsce. Wszystko się tak złożyło, że po tej piosence zaśpiewałam, już się kłaniam, już tak delikatnie mówię, dobra, uciekam, bo kolejni artyści. I nagle widownia wstaje i śpiewa mi 100 lat. I ja po prostu nawet teraz mam ciary, jak to wspominam. Także to jest wyjątkowe miejsce. Tu się dzieje magia. Uwielbiam tu wracać i
Czy to są miejsca, które właśnie tworzą takie wspomnienia, jak to, o którym wspomniałaś? Wracasz do nich w te trudniejsze dni, myślisz sobie, właśnie po to to robię.
dokładnie, dokładnie. Właśnie dla takich chwil warto męczyć się godzinami na salach, bo to są te niespodzianki, których nie umiesz przewidzieć, nie potrafisz i nigdy tego nie zrobisz. To się dzieje tu i teraz. I to jest taki prezent dla artysty. Za te wszystkie godziny na salach, za to szycie. Emil Wieczorek, dziękuję za kreacje piękne na dzisiejszy wieczór. Cały team ludzi, który cię wspiera, który jest z tobą, bo to jest kilka głów, które pracują. Moja Martusia Machej, jeszcze ci szybciutko powiem, która stworzyła wizualizację do dzisiejszego koncertu. Bartosz Herwig, który jest sopockim producentem, który spiął to wszystko muzycznie i pomógł także w montażu. Także no mam cudownych ludzi wokół siebie i moja Monika, moja menadżer, która jest po prostu no, boginią. Mhm.
Ona to wszystko ogarnia.
A ona to wszystko spina, słuchajcie, bez niej naprawdę.